To jest też oczywiście dla mnie śmieszne, jednakże żenujące, a innych, że tak powiem, zrazi z tego względu, że może już przeszli granicę zdrowego rozsądku i stwierdzą, że powiedzmy nabijam się ze sadomasochistów. Mianowicie jak byłem w Holandii, wchodzę do jednej knajpy, patrzę tam chyba 5-6 kobitek w takich żuponkach, jakbym to nazwał. I przed nimi kot może z 2 metry. Na zwierzętach się znam, na ludziach też i patrzę, a kot poluje na grupę 6 kobitek. I co najśmieszniejsze i żenujące, one w kącie zbite i delikatnie oczywiście przestraszone jakby, ale jak wiemy, niektórzy już lubią się bać, bo słabe horrory wychodzą, bądź być może po prostu już zrozumieli też, że oczywiście horror film to jest tylko filmem, co więc uzależnienie właśnie od strachoziny, czyli tutaj można by też znowu sugerować syndrom Metereksu, czyli ukryta pewna jakaś erekcja hormonalno-emocjonalna. No i kot widzę, że poluje ogonem, tak jakby zaganiał myszy do koziego rogu i chciał którąś upolować. Co więc podszedłem do kota i tak się pytam w zasadzie, co jest. On mówi, zobacz, mówi, jak się kobitki w żuponach boją małego kocika. To taki wygląd po prostu do końca życia zostaje w pamięci, a tutaj sugeruje to, że ukryty sadomasochizm i wieżoid, który spowodowany jest właśnie zawężeniem bodźców, a to wynika właśnie ze superpozycji chociażby w Janowcu, którą się robi, chociaż widzę po moim kocie, po ludziach też widzę po zachowaniach, co więc rozumiem, dlaczego z mitologii się mówiło na centauriony z jednym okiem. Tu chodzi, że jest mózg tak sprany właśnie prądem, że między półkulami tylko przychodzi prześwit wiatru kosmicznego i człowiek po prostu z zaniżonym poziomem właśnie zdolnością analizy staje się takim zwierzoidem człekokształtnym, poszukującym bodźce, można powiedzieć, jak nie ujmując Homo erectus tysiące lat temu.